Siemano. Dzisiaj szybki wypad, 3 godzinki po południu. Jest Ania. Tomek tak samo. Tomek już w terenie działa. My idziemy na to jedno duże pole takie po ziemniakach, a Tomek został na tym mniejszym. No i co? Zobaczymy, jak będzie. Wczoraj Ania znalazła tutaj srebrnego Edka w ładnym stanie, można powiedzieć. Także dzisiaj poprawiamy. A jak będzie, zobaczycie na filmie. Także widzimy się przy pierwszym sygnale. Nie wiem. Wydaje mi się, że będzie jakiś śmieć. Folijka może albo coś, ale to nigdy nie wiadomo. Trzeba kopnąć. Dobra, tu bardziej. Dobra, jest. A jednak nie folijka. Co mamy? Ołowik jakiś? Nie wiem, jakiś albo ołów, albo jakiś inny metal taki stopiony. No generalnie nic ciekawego. No jest w zasadzie nie pierwszy fancik, a drugi. Czekajcie, się może odwrócę jakoś. O. W okularach jestem, nie wiem, co tu widać. No, wycieruch jakiś. Nie wiem, czy tu coś było widać, czy tu coś w ogóle widać na tym. Ja nic nie widzę. Coś jakby chciało się przebijać, ale no wycieruch i tyle. Nie ma się co tutaj nad tym rozwodzić. No, ale jest drugi fancik, bo pierwszy to był taki zwykły guziczek, to nawet tego nie nagrywałem. No, ale jest pierwsza monetka, także zaczynamy zbieranie monetek. No, chodzimy, szukamy. W międzyczasie coś tam wyszło. Między innymi o taka plomba. No, zajechany stan. Jakiś taki guzik, nic ciekawego, jeszcze złamany. Obrączka ptasia z Belgia, 74 rok. Już pozdrawiam 74 roczniki. No i teraz z takiej dziury wyskoczyło. Kurde, mało zawału nie dostałem. Jak się zaświeciło. Patrzcie, kurde, ale zmyłka taktyczna, ja pierniczę. <laughs> No kurde, myślałem już, że będzie coś pięknego, na co czekam, kurde, już tyle lat. A tu dupa. <laughs> No nic, i tak bywa. Ania sobie chodzi. No ja kopnąłem fanta. Jest coś fajnego. Mianowicie taki guziczek. Patrzcie. Ja jeszcze takiego chyba nie mam. Coś, kurde, jakaś marynarka wojenna. Francuz to będzie. Ma koszyczek. I tu coś jest napisane, chyba 22 Equipage de France, coś takiego. O, teraz ładnie go widać. Także mamy takiego ładnego. Co prawda tutaj na rancie trochę jest obgryziony, no ale fajny, fajny fancik. Teraz wpadł mi taki guziczek. Ta strona chyba nic nie ma, ale z drugiej strony jakieś tutaj coś było. Jakiś napis. No, coś takiego. Ale Ania przyszła, bo coś ma.
Nie wiem. Nie wiem co to.
Mówi, że jej się świeci na srebrno.
A teraz bym srebro wyciągała.
Kiedy jej się nie na srebro nie świeci, no. No nie wiem co to.
I wszystko
Takiego jakiś dziabąk.
No.
Srebrny dziabąk. Nie, nie wiadomo czy to ze srebra. Muszę się przyjrzeć. W domu na pewno sprawdzę to. No ale kurde, wygląda trochę. Trochę wygląda jak na niby srebrne.
Ja myślałam, że to z druta coś zrobione, ale odwróciłam drugą stronę i tu takie...
No ale nie wiem. No, wagowo trochę waży, powiem ci. Może i to ze srebra, ale co to było, to nie mam pojęcia.
Będziemy sprawdzać płynem.
Jakiś taki dziabąk.
Diabeł.
No to sygnał. Nie ma nic szałowego. Kopniemy se razem. Ale tylko dlatego, że Ania idzie. Bo ma jakąś podobno ładną monetkę w zielonej patynce. Nie stawiałbym na to, że coś będzie fajnego, no ale sprawdzić trzeba. No jednak, patrz. Myślałem, że będzie jakieś badziewie. Kurde, ale fajna moneta. Ja też, patrz.
Mam ładne.
<laughs> Ale się trafiło.
Masz to samo co ja.
Miedziany hamerek.
Masz to samo co ja.
<laughs> Ale sygnał taki kurde skaszaniony, ja pierniczę.
No.
Jeszcze na żywo to wykopałem.
Okropny był sygnał, no.
Myślałem, że będzie jakaś folika albo coś. Kurde, jest fajna monetka. To jest... To już takie coś mam. Dobra, wiem co to jest. Nie pamiętam w tej chwili, ale wiem co to jest.
No to mamy dwa.
To znajdę w książce na bank. No, tu ładnie krzyż, a tu jest chyba literka L.
A u mnie z drugiej strony właśnie nie widać nic takiego.
Dobra, pokaż swoją. Dobra, daj do ręki, żeby nie było, że to jedna i ta sama. Twoja większa. Twoja trochę inna. Czekaj. To nie wiem. No ale tak, z tej strony krzyż. Może później jak poczyszczę, to może dojdę do tego, co to za monetka. No ale fajnie, kurde, gratulation. Te dwie monetki średniowieczne wpadły w jednym momencie.
Tobie też.
<laughs> Tego jeszcze nie było. O kurde. Jest i w końcu zadowolona, bo chodzi, chodzi i marudzi.
No, śmieci.
<laughs> Trzymaj swoją.
Albo foliki, albo te pierścienie wiodące.
No.
No, nareszcie coś mam.
Dobra, idę do auta, bo mi się pić chce. Idę do Tomka, bo mówi, że jest dobrze. Także idę zobaczyć, co tam wykopał. Czy faktycznie tak dobrze, czy nie. My to za nią wczoraj nie mieliśmy szczęścia. Na godzinę czasu jakieś dwa fanty wpadły, to zmieniliśmy miejscówkę. Idę zobaczyć, co u niego wyszło.
No musiał przyglądać, bo ta jest ładna.
No, coś tam masz.
Tu. Połóweczka.
No to ja mam dwie monetki.
Panie kolego. Tu.
O kurde, to ty nazbierałeś.
No i tu prawdopodobnie jest sreberko, nie? Tu.
Pokaż, pokaż, no. To ty masz cztery monetki, to ty masz tego więcej.
No.
Ale ładne.
Trochę pokrzywione, wiesz, sygnał był kiepski, ale ładne, nie?
No, ale ładne. Tylko nie wiem, czy to srebro.
No, tak obstawiam, nie? Bo dość twarde takie, próbowałem to lekko sprostować. Patrząc na to, no ale nie wiem, nie?
No, wzór ma fajny.
No.
Wygląda zajebiście.
No i ten, nie? Ten jest też ciekawy, zobacz to. Tu widać łeb normalnie jakiegoś króla. Nie, patynka taka zielona, nie?
Czekaj, czekaj, jak to... Aha, jest tak.
Widzisz? No, fajnie, nie?
No, fajne. To mam w domu coś takiego, no, fajne monetki to są.
No, no to przeczyścić trzeba będzie, nie? Delikatnie.
Mhm.
To też mi wygląda na jakąś starszą. Czekaj, która to była? Ta niewidoczna, ale ta. Na tej coś widać, jakąś datę, jakieś napisy. No nie wiem, z której strony muszę zerknąć.
No, faktycznie coś tam widać.
Jest coś, nie? No.
Ale to mi nic nie mówi, powiem ci. To będzie coś, jakiś dziwoląg.
Mhm. No.
No to nie, no to coś tam masz, nie?
No i zaraz ci jeszcze pokażę tam jakieś te. No.
A co jeszcze masz coś?
No jakieś tam jeszcze te.
Czekaj, tego nie chowaj, bo ja sobie to zaraz zobaczę.
Dobra. Myślałem, że srebro, nie? Ale mnie to biło tak jak na śmiecia.
Trochę zielone.
Biło na śmiecia, nie? Mówię tak, kurde, wiesz, kopem bo kopem, nie? Powiem ci naprawdę, trzeba być tu trzeba być mega cierpliwym, nie?
Takiej nie widziałem jeszcze nigdy tej monetki.
Mhm.
O tej mowa.
Tutaj masz rękę.
Tu masz przyglądasz, tutaj widzisz kawał grubej klamry, to nic, nie? To jakieś gówno. To też ma taką patynkę, nie wiem, co to jest.
Mhm.
No.
To ciekawe, co to było.
To nie. To kawałek widać jakiś tej. To ołów, to kulka.
O, jakieś kurde te.
No.
No to ciekawe.
No to ciekawe, nie? Też takie spore, nie?
No dobra, no to dobrze, no to tobie coś wychodzi, bo kurde, nam tu wczoraj to strasznie, dlatego zmieniliśmy. Tylko doszedłem do swojego wykrywacza, już ma coś. Ja będę z tym biegał, z tą kamerą w tej i we w te. <laughs> Co masz? Chwal się.
Niedaleko koło tej było.
O kurde, ładna.
Tylko wyczyścić z piachu, ładniejsza niż tamta.
Nie? Czekaj, nie wiem, jak tu się ustawić do tego, żeby coś było widać. No. Fajniusia, fajniusia, no. Trochę zarośnięta piaskiem, ale jest fajna.
No właśnie mówię, czyściłam wodą, nawet pryskałam, ale no za ten. No i
No, super.
ładna, dużo większa
Ty, to jest... Kurde, nie wiem, czy to nie...
niż te, albo
Nie, albo podobna, albo coś... Ale nie, bo to jest grubsza. Bo Tomek coś podobnego znalazł.
tak?
Tylko że kawałek i pogięty taki, że...
Mhm.
No, ale fajne, dobra, będziemy czyścić w domu i... Super, gratuluję.
A dzięki. No i małego wycierucha.
Coś jeszcze?
I ja kiedyś znalazłam takie coś z ołowiu, tylko że było większe. A teraz jest takie malutkie.
Tu to nic nie widać.
Nie widać, nie. No i takie z ołowiu. To kiedyś znalazłam takie większe.
No, jakiś taki czopek, kurde, z ołowia.
No.
Ołowiany czopek. Słońce już prawie za drzewami. Jest w pół do ósmej. Sorry, w pół do siódmej. Także jeszcze z godzinka chodzenia. O, ja akurat się nagrywam, a ta drze się, że ma srebro. No weź mnie nawet nie denerwuj, idź do domu. Więcej z tobą nie jadę. <laughs> Wracasz na piechotę. No już idzie ze srebrem, także dobra. <laughs> No ale po co się włączam? Po to, że wyszła mi teraz taka fajna albo nabijka. O.
Widzicie? W formie takiego kwiatuszka, albo to był taki gwóźdź jakby ozdobny, bo to jest dość gruby ten pin tutaj jest, co prawda złamany, ale widać, że jest dość gruby. No, ale taki fancik, nie? No, tak jak zwykle, srebro wykopała i już.
Brać. Przyszłam z pracy i pytałem się, czy chcę jechać. No widzisz?
No ale nie powiedziałeś, że chcesz. Oddawaj moje.
Nie, no jak nie powiedziałam?
<laughs>
Że powiedziałam, że okej, to powiedziałam, że nie na te pole. Całe to symfonia tam gra.
Dobra, pokazuj co. Masz sobie to, zobacz. Pokaż mi. No jest, sreberko. To jest
No ale nie takie jak wczoraj, ale jest.
50 centów Napoleona III już widzę. 1865 rok. No i fajnie, super.
No i takie badzioki.
Gratulation, srebro.
Dzięki. I o, takie.
Kurde, nie.
Co?
To będzie cały czas kopać srebro.
<laughs> Nie wiesz? To nie wiesz, my następnym razem.
No, tu jakaś klamerka połamana.
No, tu też jedna malutka klamerka. O, to już kiedyś wykopałam też.
No, ta starsza. Średniowieczna. No, takie gwoździe jakieś, nie wiem, albo Chrystusowe, albo od skrzyni ze skarbem.
Mówisz?
No, ale gwóźdź fajny.
No i dwa wycieruchy. Znaczy ten jeden tam troszeczkę coś tam widać. O, tak. <laughs>
No, 2 centymy z tym lwem.
Z lwem, no i mówię, i tu pewnie by był też albo coś tam, nie wiem.
A to nie wiem. No, może jakby się przyjrzeć, to może, ale to nie. Nie, to są te, już widzę.
Co?
Niderlandy austriackie. No i dobra. No to fajnie, to ci posypało.
No.
Ja na razie, gdzie mój fant?
Jest tu u mnie <laughs>
Już, już. Oddawaj. Masz swoje. <laughs> Idź.
Ach, ty blif!
<laughs>
Blif.
No, jest fancik. Nie wiem jeszcze, co to jest. No, ale prezentuje się w ten sposób. Mam pewne przypuszczenie. Z tej strony jest pełne, z dwóch stron w ogóle płaskie. O, nic tu na tym nie ma. A z tej strony jest wcięte, o, tak jak widać, na przelot. I po środku widać tam jakby takiego jednego pina czy nita. Tu z zewnątrz nic nie widać. I szczerze mówiąc, nigdy się z czymś takim nie spotkałem, ale nie wiem, czy to nie jest jakieś takie specyficzne zakończenie końca pasa przypadkiem. Nie wiem. To jest mój strzał.
Jest to prawdopodobne, ale mówię, nigdy się z czymś takim nie spotkałem. Jakbyście mieli jakieś pomysły na to, albo wiedzieli, co to jest, to piszcie w komentarzach, proszę. No, a tak w ogóle to ostatnio jak się włączałem, była 18:30, teraz dochodzi 19:15, dobre 40 minut bez fanta. Nie wiem, co to się dzieje. Dobra, mamy coś. Chyba będzie moniak. Jeszcze mam to w takiej delikatnej grudce. Coś większego, kurde, ciekawe. A, dupa, nie moniak. Guzior. Ale już widzę, że będzie Napoleon. <laughs> Kolejny fajny guziczek dzisiejszego dnia i kolejny Napoleonek. No pięknie. Jest super stan. O kurde. Mam już takiego, nie wiem czy tej wielkości, bo tych guzików były różne rozmiary. Mam już ich od groma, ale nie wiem czy akurat mam tej wielkości, ale ten jest naprawdę w mega dobrym stanie. Czekajcie, przetrę to trochę. Wam pokażę, nie wiem jak to będzie widać, bo już się robi lekka szarówka. No ale jest super, kurde, super guzior. No już można powiedzieć na zejście z pola. Ale będzie, kurde, do kolekcji. Patrzcie. Coś pięknego.
To nad tym.
Nie, dobra, przytrzymaj.
To jest. Czekaj sobie.
Dobra, Tomek znalazł jeszcze taki guzioczek. Guziczek, czekaj, bo to kurde tak wszystko odblaskuje. Generalnie tam jakiś kwiatuszek na tym jest. Dobra, fajne. Pokaż jeszcze tą monetkę. Co mówię, że jeszcze ci wyszło. No, niewiele tu widać. W zasadzie chyba bardziej powyginana niż faktycznie coś tam widać.
No niewiele, coś tam. No wszystko.
No nie. A ty? Coś jeszcze ci wyszło, nie?
Tak, wycieruch. A, plombusia.
No, to taka se.
No, to wycieruch.
To będzie chyba 1 centym z lwem.
I nic poza tym.
Nie, tu nic nie widzę na nim. Zarośnięty.
No.
Rzymek może być. <laughs>
Tak.
A, zarośnięte. No, tutaj prześlip, nie?
Zarośnięty Rzymek, nie ogolił się. No.
Taki spory. No co?
Prześliczek.
Kilka kulek. No, nic ciekawego.
Dobra, moje widzieliście. O, podsumowania nie będę nagrywał, bo już za ciemno na podsumowanie. Może widzieliście, co wyszło. Moje praktycznie wszystkie fanty. Tomka i Ani, no te lepsze. No i co, fajnie wypadł. Znowu wpadło srebro. Tomek wydusił z tego pola, na którym ja już powiesiłem <laughs> Psy, kurde, że tutaj nic nie wychodzi, to jeszcze wydusił i to całkiem nieźle.
Szubienicę.
My tam na tamtym drugim polu nawet coś tam nakopaliśmy, także nie było źle. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Wszystkim dziękuję za oglądanie, za lajki, subskrypcje, komentarze. No i co? Do następnego. Siema.